Oto kolejna propozycja.
Contextualize what we put you into next.
Jest dość nietypowa.
So we've got the lehenga and the blouse.
Zdaje się, że w pełni poczujesz tę kreację, kiedy się w nią wbijesz.
And then we've got the addition of the sleeve detail. I think once you get into it and you sort of understand how it looks and feels,
Anything you say, I'm ready to try.
Działajmy.
guys,
Whoa.
how are you feeling in it, my love?
Powiesz nam, co czujesz?
Do you want to talk us through that?
Yeah, so, I mean, definitely not me.
To kreacja, której sama bym nie wybrała.
Like this kind of bikini vibe.
Szczególnie przez wzgląd na górę.
I'm not feeling, I know Sean will feel that, but I know you don't like it, Mama.
Seanowi by się nie spodobała. Mama też nie jest zachwycona.
Yeah, when I came out, it was not a good look.
Gdy wyszłam, wiedziałam, że to nie wypał.
I felt kind of down because this just took a big dip.
To see my daughter something in like this is an absolute no.
Nie aprobuję tej kreacji. Panna młoda nie powinna czegoś takiego nosić.
मुझे बिल्कुल भी प्यारा नहीं लगा for a bride to be in. It's more of like if we had somebody to come and perform for you would be in that outfit, I would like it, but not to see you as a...
Mogłaby ją założyć jakaś tancerka, ale nie ty. Nie słyszę cię.
Can't hear you, Shivali. Speak up.
She means background dancer.
Wygląda jak tancerka.
Uh-oh. We can't have the main lead looking like a background dancer.
Nie takiej reakcji oczekiwaliśmy.
I could not hold myself from letting my reaction out.
Nie mogłam o tym nie powiedzieć.
This was way too out there.
So Shivali, not saying yes to the dress.
Więc mówisz nie?
Oh, absolutely not.
No.
Zdecydowanie.
Mom is not saying yes to the dress.
Mama też. A babcia?
Nani, aapko kya lag raha hai ye dekhkar?
The three ladies didn't like it.
Żadnej z nas się nie podobała.
I didn't love it.
Wszystkie powiedziałyśmy nie.
This dress is a no.